Tam już zostali. Kazał im wsiąść, poczekać na księdza i tam już ich zostawił.
Dobra, co sądzicie o tych urodzinach?
Sam jest świetne.
Co?
Świetne.
Pokażę się ta firka.
Nie zapomnij tego dodać na ten, na co?
YouTube'a?
Na
Na YouTube'a.
Dobra, ty?
Czekajcie, ja idę sobie
Ją to dodaj na RedTube'a.
Też chcesz? O, na RedTube'a. Patrzcie, ja też się wezmę, nagram, żeby nie było.
Albo
Nagraj się, tylko orła pokaż, pokaż orła, wyprostuj orła.
na roxa.pl. Orła.
A, to jest bluzka zakupiona w
Napóż, napóż orła.
Widać.
Ostrawie.
A, i dlatego orzeł, bardzo ładny.
O, bo tam jest, tam pierdolnego orła mają żmuta ten dwumetrowy.
Ty, a mi skóra to już tak, kiedyś drapała, jeszcze na bąbelki.
Ale powiem ci, że ty zmieniłaś koloryt. To jest...
Już nie było nic innego czesnego.
Brąz taki...
Ja i tak jeszcze mniej. My jestem taka muszla i tak
Nie, bardzo ładnie.
Justyna! Nie, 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 bo nie było nic czystego po wakacjach.
Ty, i do tego jeszcze <laughs> skóra wszędzie schodzi po wakacjach, super jest.
Oni się nie zdążyli jeszcze rozpakować.
Jesteśmy na urodzin.
Co, ale co się tak tu wycierasz, a nie tutaj albo tutaj, Justyna?
Ty, ale już z pleców, a Łukaszowi z brzucha, z pleców, z nóg.
Schodzi mu?
Jezu, i wszystko i posmarowane. Co nagrywasz, ej?
Mi nigdzie nie schodzi. Mi nigdzie nie schodzi. Skóra.